Później upadłość. Tej linii, yy, takiej czerwonej linii. Teraz co? Nie, nie, polskiej, polskiej linii. Tanie linii lotnicze.
Ryanair to...
Nie, Ryanair to są, nie, re, re, re,
Ryanair czy ja.
No, nie, nie. Nie, polskie.
To wszystko wymieszane. Wymieszane. Tak wysiadłem z Zagorem z samolotu. Przyjechał kierowca. Czarny jak...
Ale dzisiaj...
Ez a
Od rana rozpoczął się w Krakowie konferencjami naukowymi. Najpierw była konferencja Akademickiego Klubu Obywatelskiego imienia Prezydenta Rzeczypospolitej profesora Lecha.
Bardzo proszę o wyłączenie w tej chwili przekazu. O tak, już mamy przekaz tutaj z placu. W tej chwili do Krzyża Katyńskiego zbliża się pan prezes Jarosław Kaczyński wraz z córką świętej pamięci pary prezydenckiej, panią mecenas Martą Kaczyńską oraz bratem pani prezydentowej Marii Kaczyńskiej, panem pułkownikiem Konradem Mackiewiczem. Pan prezes Jarosław Kaczyński wraz z członkami rodziny pary prezydenckiej składa
Zagłuszanie tak wspaniałej, pięknej uroczystości. Muszę... Proszę Państwa, myślałam, że po tych dwóch latach jestem już na tyle silna, że nic nie jest w stanie mnie wzruszyć. Muszę Państwu powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo wzruszona. Bardzo Wam dziękuję. Widząc Was tutaj wszystkich, wiem, że będę miała siłę na kolejnych tyle lat, ile będzie trzeba. Proszę Państwa, wiem o tym, że kłamstwo pęka, nie zostanie z niego nic i droga do prawdy jest coraz bliższa, ona jest bardzo trudna. Widzimy to na co dzień, widzimy choćby to teraz w tym momencie, ale jest nas tak dużo, mamy tyle wiary, tyle siły, że na pewno się nie poddamy i będziemy walczyć do końca.
Pozwólcie na kilka słów. Przed dwoma laty żegnaliśmy Marię i Lecha Kaczyńskich. Żegnaliśmy, bo pogrzeb to jest takie ostateczne pożegnanie na tej ziemi, w tym życiu.
Ale żegnaliśmy nie do końca, bo pozostało przecież dziedzictwo. Pozostał testament. Testament prosty. Lech Kaczyński i zawsze wspierająca go Maria chcieli jednego. Chcieli niepodległej Polski. Chcieli Polski sprawiedliwej. Chcieli Polski, w której obowiązuje sprawiedliwe prawo i jest przestrzegane także przez tych, którzy rządzą. Chcieli Polski, i to jest bardzo ważne, to zawsze trzeba powiedzieć, solidarnej, bo bez solidarności, bez solidarności między obywatelami, między ludźmi niczego naprawdę zbudować się nie da. To prosty testament, który musimy realizować. I który będziemy realizować, zwyciężając zło dobrem. Mówiłem o tym w Warszawie i powtarzam. W Polsce w tej chwili mamy coraz więcej tego, co można określić jako odbudowę siły dobra, społecznego dobra. Państwo tutaj stojący są właśnie tego przykładem. Te sztandary, te transparenty, to wszystko, za to z całego serca dziękuję. Dobro w Polsce musi zwyciężyć, jest coraz silniejsze, ale to dobro jest związane ściśle, tak ściśle, jak to się rzadko w historii zdarza, z prawdą. I ta prawda rzeczywiście, jak już mówiła pani mecenas, jest coraz bliżej. Dojdziemy do tej prawdy.